Przedstawiane przeze mnie doświadczenie to prawo naczyń połączonych, co oznacza, że ciśnienia występujące na tych samych poziomach głębokości są jednakowe. Do doświadczenia potrzebujemy rurkę, którą w moim przypadku stanowi kilkumetrowy przezroczysty wąż. W trakcie doświadczenia będę wywoływał ciśnienie dynamiczne poprzez wtłoczenie powietrza z płuc do jednej strony rurki. Spowoduje to zmiany poziomów wody w rurce. Po wyrównaniu ciśnienia z obu stron poziom wody w rurce stanowiącej naczynie połączone ulegnie wyrównaniu. Przystępuję do doświadczenia. Metodę tą wykorzystuje się na przykład w budownictwie, wyznaczając poziom fundamentów z uwagi na przykład na wypoziomowanie dwóch punktów znacznie oddalonych od siebie oraz na przykład w górnictwie przez sprawdzenie ciśnienia za tamą wentylacyjną, która odgradza wyrobiska górnicze oddzielone od siebie szczelnym murem. W domu tym sposobem razem z tatą opróżniamy akwarium, skąd wypuszczamy wodę do pojemnika poniżej akwarium, co można robić do momentu wyrównania poziomów wody w obu naczyniach.